Hej, w dzisiejszym odcinku zdradzę Wam taki super patent e, dla takich pewnych siebie facetów, którzy, którzy nie krępują się zagadać do kobiety. Jak poderwać kobietę e, w szybkim czasie. Proste. <laughs> Gdyby każdy z nas zwiedził, przeleciał cały świat dookoła, e, poznał e, wszystkie kultury w każdym kraju, zapoznał się z kulturą e, każdego kraju na świecie, to taki ruch w innym kraju zupełnie znaczy co innego i w, w naszym kraju zaściankowym również e, znaczy coś innego. Jednak gwarantuję w stu procentach, panowie, że jeżeli e, będziecie siedzieli naprzeciwko jakiejś e, atrakcyjnej kobiety, zrobicie coś takiego, patrząc się na nią bez, e, bezpośrednio, mogą być różnego rodzaju reakcje. Oczywiście <laughs> nie, nie róbcie e, czegoś takiego z pełną powagą, tylko z potężnym uśmiechem na twarzy, z luzem. Gwarantuję jedną bardzo ważną rzecz. Mogą być różnego rodzaju reakcje. Może podejść do was kobieta i powiedzieć, co ty robisz. Może zareagować w różny sposób, ale gwarantuję i w stu procentach jestem tego przekonany, że znajdą się kobiety, które na to zareagują z uśmiechem na twarzy, z radością i automatycznie będzie takim fajnym otwarciem do jej osoby. Życzę Wam jak najwięcej pozytywnych reakcji z dozą humoru, żeby, żebyście spędzili cudowne randki, żebyście wracali do domu radośni, szczęśliwi, żeby każdy dzień w waszym życiu był po prostu radość, kończył się z radością, zaczynał też z radością, z uśmiechem, żeby tego było jak najwięcej. No i co? I pozdrawiam was serdecznie z pięknego Szczecina i życzę dużo uśmiechu. Hej!